Co następuje i po części łączy się z poprzednim nagraniem, rozważyłam w swoim sercu, duszy, umyśle i sądzę, że mam pełne prawo wydać wyrok eksterminacji wszystkich asanżystów. To jest bardzo proste. Człowiek nie ma prawa odbierać człowiekowi życia. Tym bardziej, że nie chodzi tutaj o zwykłe zabójstwo. Zbrodnia asanżystowska to zbrodnia wkraczająca głęboko w świat duchowy, wkraczająca głęboko w życie pozagrobowe, wkraczająca głęboko w istnienie. Jest to również zbrodnia przeciwko ludzkości. Terroryzm to za mało. Terroryzm jest co najwyżej metodą walki. Ale kryje się za tym coś znacznie poważniejszego. Właśnie to. Zbrodnia przeciwko ludzkości. Unicestwienie człowieka. Dlatego właśnie, jeśli chodzi o asanżystów, nie mam tutaj żadnych, absolutnie żadnych wątpliwości. Agnieszka Beata Magdalena Rojek. Ostatnie nagrania z 31 marca 2021 roku. Teraz jest godzina 20:40.